Metoda szeptana. Cześć kochani, jeżeli macie w swoim środowisku osobę, która Wam źle życzy, która jak przychodzicie do pracy, emanuje w stosunku do Was jakąś złą energią, taką złą wibracją, że po prostu czujecie, jest aż gęsto dookoła. Każdy z nas ma taką osobę w pracy, w rodzinie, na klatce schodowej. Jest metoda na takie osoby. Nazywa się metoda szeptana. Możecie ją spróbować, każdy z Was. Zasada pierwsza, najważniejsza. Źle nie życzymy. Wyobrażamy sobie tą osobę. Możemy zrobić to na zamkniętych oczach. Głowa tej osoby musi być blisko naszej wyobraźni. To jest model. Wyobrażamy sobie głowę tej osoby, ucho i zaczynamy szeptać. I zaczynamy szeptać rzeczy, które są dobre, pozytywne. Na przykład nie musisz się niczego obawiać z mojej strony, nie jestem dla Ciebie zagrożeniem, nie chcę toczyć z Tobą piany, chcę żyć z Tobą w spokoju i harmonii. Albo po prostu spokój mieć, jak widzimy się wzajemnie, żeby nie było żadnych złych emocji. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Nie jestem Twoim wrogiem. Nie martw się o mnie. Wysyłam Ci dużo ciepła, pozdrowienia i wszystkiego dobrego Ci życzę z głębi serca. Na przykład. A co Wy sobie wymyślicie, to zależy od Waszej interpretacji, od Waszej wyobraźni. Powodzenia. Powtarzajcie to wieczorem, kilka słów, coś miłego i czekajcie na rezultaty. Stopniowo zacznie się to rozpuszczać. Sama nie wierzyłam, dopóki nie zobaczyłam. Dzięki, cześć, pa. <laughs>